Czy naprawdę sądzisz, że to przypadek, że słyszysz właśnie te słowa? Że wśród tysięcy głosów świata to właśnie ten dotarł dziś do twojego serca? Jeśli czujesz poruszenie, jeśli coś wewnątrz ciebie się przebudza, to znak. Nie jesteś tu przypadkiem. Jesteś wołany, bo twoja dusza domaga się odpowiedzi. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zatrzymaj się na chwilę i dołącz do naszej duchowej przestrzeni, subskrybuj ten kanał, nie dla nas, ale dla siebie. Bo jeśli ta wiadomość przemówi do twojego serca, być może to początek większej podróży. Czy wierzysz, że aniołowie potrafią mówić? Nie głosem, jakim posługują się ludzie. Ich mowa to światło, uczucie, drżenie serca w ciszy. To znak, który pojawia się wtedy, gdy jesteś gotowy, choć może jeszcze sam o tym nie wiesz. Może to właśnie dziś, w tej chwili, coś się w tobie otworzy. Ta wiadomość przyszła do mnie niespodziewanie. W środku nocy, kiedy świat milknie, a serce zaczyna mówić wyraźniej. Poczułam obecność. Była łagodna, cicha, ale nie do zignorowania. Jakby ktoś położył dłoń na moim ramieniu, nie fizycznie, ale głębiej. Zamknęłam oczy, a obrazy zaczęły napływać. Nie były to moje myśli. Nie były to moje uczucia. To było przesłanie, które miało zostać przekazane i dziś robię to dla ciebie. Anioł przemówił. Jego słowa nie były proste, ale pełne miłości, zrozumienia i tej łagodnej siły, która nie potrzebuje krzyczeć. Mówił o tobie. Tak, właśnie o tobie. Nie znał twojego imienia, ale znał twoje serce. Mówił, po tym, co zrobiłeś, myśli tylko o tobie. Miłość, która była zamknięta, teraz się przebudziła. Czas przeznaczenia się zbliża. Zatrzymałam się. Pomyślałam, co to znaczy. Ktoś, kto cierpiał. Ktoś, kto tęsknił. Ktoś, kto zrobił krok, może w milczeniu, może w bólu, ale z serca, i ten krok coś poruszył. I choć nic się nie zmieniło na zewnątrz, na poziomie duszy zadrżał los. Energia miłości została obudzona. Ten, o kim myślisz, myśli o tobie. Nie tak jak dawniej. Inaczej. Głębiej. Cicho. Z pytaniami, które nie dają mu spokoju. Z obrazami, które wracają, nawet gdy odrzuca je umysłem. To nie jest zwykła relacja. To dusze, które się znają. Kiedyś, gdzieś, w czasie którego już nie pamiętasz, zawarliście przymierze. I nawet jeśli teraz jesteście daleko, nawet jeśli nie rozmawiacie, energia krąży.
Ona nie zna granic. Aniołowie widzą więcej. Ich spojrzenie sięga poza logikę, poza to, co widzą oczy. Widzą twoje pragnienia, twoje lęki, twoją tęsknotę i widzą też jego. I mówią, to, co zostało zranione, może być uzdrowione. To, co zostało przerwane, może być ponownie połączone. Ale potrzebna jest cierpliwość i wiara. Niektórzy pytają, jak mam wierzyć, skoro wszystko wokół milczy. Jak ufać, jeśli druga osoba milczy, ucieka, nie daje znaku? Ale właśnie wtedy trzeba słuchać nie świata, lecz duszy. Bo anioły szepczą nie wtedy, gdy wszystko jest jasne, lecz wtedy, gdy ciemność przygniata i tylko wewnętrzne światło może wskazać drogę. Jeśli słyszysz to teraz, to znaczy, że jesteś gotowy. Może nie wiesz jeszcze, jak się ta historia zakończy. Może boisz się zaufać. Ale coś cię prowadzi. Może to twoja intuicja, a może to właśnie anioł, który z tobą chodzi od zawsze. I dzisiaj, właśnie dziś, chcę ci powiedzieć, nie jesteś sam. On myśli o tobie. Ona tęskni. I wasze przeznaczenie nie zostało zapomniane. Przypomnij sobie chwilę, w której poczułeś, że coś się zmieniło. Może sen, który powracał. Może piosenka w radiu, która mówiła dokładnie to, co czułeś. Może przypadkowe spotkanie, które zostawiło ślad głębiej, niż się spodziewałeś. To były znaki. A dzisiaj ta wiadomość to kolejny. Jeśli twoje serce się porusza, jeśli łzy napływają ci do oczu, to znak, że to jest właśnie dla ciebie. Czasem pytamy, dlaczego tak boli? A anioł odpowiada, bo to, co prawdziwe, porusza najgłębsze warstwy duszy. I tylko to, co prawdziwe, może być uzdrowione. Miłość, którą kiedyś dałeś, nie znikła. Ona wciąż żyje. I powraca, kiedy najmniej się tego spodziewasz. W tej historii nie chodzi o przeszłość. Chodzi o powrót do tego, co było prawdziwe. O przypomnienie sobie, kim naprawdę jesteś. I o to, by wybaczyć sobie i innym. Bo tylko wtedy drzwi mogą się otworzyć. Przeznaczenie nie jest czymś, co się po prostu wydarza. To coś, co wybiera nas wtedy, gdy jesteśmy gotowi, by otworzyć się na cud. Jeśli słuchasz tego z poruszeniem, jeśli czujesz, że te słowa były ci potrzebne, a może to znak, by zostać z nami dłużej. Subskrybuj ten kanał, by twoja dusza miała przestrzeń, w której może odpocząć. Być może to nie jest ostatnia wiadomość, którą anioł chce ci przekazać. Czasem trzeba się zatrzymać, zamknąć oczy i wsłuchać się w ciszę. Bo w ciszy aniołowie mówią najgłośniej. A ich słowa nie są dźwiękiem, są uzdrowieniem.
Czasem, gdy niebo milczy, to właśnie wtedy dzieje się najwięcej. W ciszy dokonuje się przemiana. W milczeniu, które boli i ciąży na sercu, anioły pracują najintensywniej. Gdy już nie masz siły mówić, bo wszystko w tobie zostało powiedziane, oni zaczynają szeptać. To są szepty duszy niewidoczne, ale nie do pomylenia. W tej drugiej części przesłania, które otrzymałam, pojawiła się wizja. Było to jak otwarcie księgi, której nigdy wcześniej nie widziałam, a która jednocześnie była mi dziwnie znajoma. Na jej stronach zapisane były momenty, nie słowa, ale uczucia. Nie fakty, lecz energie. I jedna z tych kart świeciła jaśniej. To była chwila, w której twoje serce po raz pierwszy zostało naprawdę zobaczone. Może nawet nie zdajesz sobie sprawy, kiedy to się stało, ale ktoś spojrzał na ciebie i zobaczył coś więcej, niż tylko to, co widać oczami. Ten moment został zapisany w czasie. I nie przeminął. Powraca teraz, w postaci tęsknoty. Bo to, co prawdziwe, nie przemija. To, co zostało dane z duszy, zawsze wraca. Anioł powiedział, on nie zapomniał. Ona nie przestała czuć. Choć świat ich rozdzielił, choć umysł próbował zapomnieć, dusza pamięta. I teraz, gdy zasłona została odsunięta, czas przeznaczenia się zbliża. Co to znaczy? Nie chodzi o to, że wszystko natychmiast się zmieni. Przeznaczenie nie działa w pośpiechu. Ono czeka na dojrzałość dusz. Czeka na gotowość, by kochać bez lęku. By przebaczyć. By odważyć się ponownie zaufać. Może przez ten czas, który minął od waszego ostatniego spotkania, oboje musieliście przejść przez ciemność. Może musieliście nauczyć się czegoś, czego wcześniej nie potrafiliście przyjąć. Ale teraz, teraz energia zaczyna się poruszać. Jak rzeka, która przez długi czas była zamarznięta, teraz zaczyna płynąć. Zobaczyłam go, tego, który myśli o tobie. Stał samotnie, ze spuszczonym wzrokiem. Nie mówił nic. Ale jego dusza krzyczała. Nie słowami, lecz uczuciem. Tęsknota, żal, nadzieja, wszystko mieszało się w nim jak burza. I choć nie miał odwagi, by podejść, nie miał słów, by zacząć, jego energia sięgała do ciebie. Jakby chciał powiedzieć, czy jeszcze o mnie pamiętasz? A ty? Czy wciąż masz w sobie miejsce na to, co kiedyś bolało, a co teraz chce wrócić uzdrowione?
Nie jesteś sam. Nie jesteś sama. To nie są puste słowa. Gdy czujesz, że twoje serce bije szybciej na myśl o kimś z przeszłości, to może dlatego, że dusza tego kogoś właśnie cię woła. Energia nie zna granic. Przestrzeń i czas są dla niej tylko iluzją. Miłość dusz nie potrzebuje fizycznej obecności, by się o. Wystarczy otwarte serce. Aniołowie dają znaki. Ale nie tak, jakbyśmy tego chcieli. Nie zawsze są one oczywiste. Czasem są subtelne. Jak piórko na twoim parapecie. Jak godzina jedenasta jedenaście, która pojawia się wtedy, gdy zadajesz pytanie. Jak sen, w którym ktoś przychodzi, nic nie mówi, a jednak budzisz się z uczuciem, że wszystko ma sens. Czy pamiętasz taki moment? Może w ostatnich dniach zdarzyło się coś pozornie małego, co jednak poruszyło cię do głębi. Może usłyszałeś imię, którego nie słyszałeś od dawna. Może ktoś inny wspomniał osobę, o której myślisz nocami. To są znaki. To są pomosty budowane przez anioły, by dusze mogły się odnaleźć. Zostałeś poproszony, by zaufać. Nie logice. Nie temu, co mówi świat. Ale sercu. Ono wie. Ono prowadzi. I choć droga może być niejasna, choć czasem idziesz po omacku, ty nie jesteś sam. W chwili, gdy anioł przekazywał mi tę wiadomość, poczułam silne ciepło w klatce piersiowej. Jakby coś we mnie się otworzyło. I usłyszałam szept, powiedz im, że to jeszcze nie koniec. Powiedz, że nadchodzi przemiana. Przemiana to nie zawsze powrót w tej samej formie. Czasem dusze spotykają się ponownie, ale już inne, bogatsze, dojrzalsze. Czasem wracają, by dopełnić, co zostało niedokończone. Ale zawsze, zawsze wracają, jeśli miłość była prawdziwa. Może to właśnie dziś jest czas, by przestać uciekać przed uczuciami, które się odzywają. Może nie jesteś tu po to, by tylko posłuchać, ale by coś poczuć. I może by coś otworzyć. Jeśli czujesz, że ta wiadomość porusza coś głęboko w tobie, proszę, nie zamykaj się. Zostań. Subskrybuj ten kanał, by nie przegapić kolejnych przekazów. Nie po to, by śledzić, ale po to, by być częścią przestrzeni, w której twoja dusza jest naprawdę widziana. Czy możesz dziś pozwolić sobie na chwilę ciszy? Nie uciekaj od tego, co się poruszyło. Usiądź.
Zamknij oczy. Weź głęboki oddech. I zapytaj siebie, czy to możliwe, że ta miłość jeszcze żyje. A jeśli odpowiedź pojawi się w postaci łzy, wzruszenia, obrazu, zaufaj. Bo dusza nie kłamie. A kiedy będziesz gotów, wróć tutaj. Ta wiadomość nie ucieknie. Ona będzie czekać tak, jak czeka twoje przeznaczenie. Usiądź teraz wygodnie. Jeśli możesz, zamknij oczy. Weź głęboki oddech i pozwól sobie na chwilę ciszy. Tylko ty i twoje serce. Twoja dusza czekała na ten moment od dłuższego czasu, nie spieszymy się. Wszystko, co ma przyjść, przyjdzie w swoim rytmie. Zrób miejsce w sobie na to, co ciche. Na ten głos, którego może dawno nie słyszałeś, a który był w tobie od zawsze. To głos, który nie ocenia. Głos, który nie zadaje pytań, lecz przynosi odpowiedzi. Wyobraź sobie teraz światło. Delikatne, ciepłe, spokojne. Ono nie razi, ono otula. Zobacz, jak to światło spływa od góry, przez czubek twojej głowy, przez ramiona, klatkę piersiową, aż do serca. Zatrzymuje się tam. Oddychaj do tego miejsca. Poczuj, że w tym świetle nie jesteś sam. Czujesz? Tam jest obecność. Anioł. Twój. Zawsze był obok, ale dziś naprawdę możesz go poczuć. Jego energia to miłość, ale inna niż ta ludzka. Bezwarunkowa. Czysta. Wolna od oczekiwań. On mówi do ciebie bez słów, nie bój się czuć. Nie bój się pamiętać. Nie bój się kochać. To, co w tobie żyje, ma swoje znaczenie. W tej medytacyjnej ciszy pojawia się obraz. Osoba. Ta, o której myślisz. Ktoś, kto poruszył w tobie struny, których wcześniej nie znałeś. Ktoś, kto być może zniknął, ale zostawił ślad tak głęboki, że nie zatarł się przez czas. To nie jest przypadek. Aniołowie nie pokazują niczego bez powodu. Ten obraz wraca, bo dusze nadal się przyciągają. Może po to, by zakończyć coś z miłością. A może B Y zacząć od nowa i z inną świadomością, z otwartością, bez przeszłych ran. Pamiętasz, co powiedzieli na początku? Po tym, co zrobiłeś, myśli tylko o tobie. Kropka. Wydaje ci się może, że tamta osoba odeszła. Że nie ma w niej już miejsca dla ciebie. Ale anioły widzą więcej.
I dziś pokazują, że myśli wciąż wracają. Że uczucie nie wygasło, tylko zostało przykryte warstwami bólu, rozczarowania, milczenia. I może właśnie ty swoim światłem, swoją intencją, swoją modlitwą możesz coś w niej poruszyć. Nie przez słowa, nie przez działanie, ale przez obecność. Przez miłość, którą wysyłasz z czystego serca. Właśnie teraz, w tej chwili, wyślij w jej stronę światło. Nie musisz nic mówić. Po prostu pomyśl, dziękuję, że byłeś. Dziękuję, że byłaś. Przebaczam. I pozwalam ci wrócić, jeśli to będzie dla naszego dobra. To wszystko. Aniołowie zrobią resztę. Została jeszcze jedna wiadomość. Najgłębsza. Anioł zbliżył się, a jego światło stało się jeszcze jaśniejsze. I powiedział, przeznaczenie nie jest tym, co cię spotyka. Przeznaczenie to to, co wybierasz, gdy słuchasz serca. Dziś wybór należy do ciebie. Kropka. Nie musisz wiedzieć wszystkiego. Nie musisz rozumieć całego planu. Ale jeśli czujesz, że twoje serce się poruszyło, że to przesłanie cię odnalazło, to znak. I czasem to wystarczy. Jedna iskra. Jedno westchnienie. Jedna łza. To właśnie są momenty, w których dusza się budzi. Jeśli jesteś tutaj do końca, w pełni obecny, to znaczy, że jesteś gotowy na więcej. Może to dopiero początek twojej podróży. Może chcesz usłyszeć więcej takich wiadomości, poczuć więcej takich poruszeń. Jeśli tak, zostań z nami. Subskrybuj ten kanał. Nie dlatego, że trzeba, ale dlatego, że twoja dusza zasługuje na przestrzeń, gdzie może oddychać. Jeśli czujesz, że to przesłanie było dla ciebie, podziel się nim z kimś. Może ktoś jeszcze czeka na ten znak. Może ktoś czuje się sam, a twoje jedno kliknięcie może otworzyć jego serce. To nie koniec. To początek. I nie jesteś w tym sam. Jeśli poczułeś choć przez chwilę, że to o tobie, to znaczy, że to właśnie było dla ciebie. A jeśli coś się w tobie poruszyło, podążaj za tym. Bo to nie był przypadek. To był twój znak. Zostań z nami. Subskrybuj. Powróć tutaj, gdy znów zatęsknisz za czymś więcej niż codzienność. A my będziemy czekać. Z kolejnym światłem. Z kolejną wiadomością. Z nadzieją, że niebo zawsze znajdzie sposób, by mówić do twojego serca. Bo przeznaczenie w miłości właśnie zostało odsłonięte.